Moim zdaniem najlepiej wydane 200 zł. Tak, tylko 200 zł. Przed Wami Xiaomi Mi Band 10, czyli na ten moment najnowsza opaska od Xiaomi, a raczej warto powiedzieć, że teraz Xiaomi je nazywa Smart Band 10. Jest to następca jak co roku dosyć udanej konstrukcji, chociażby w postaci Mi Banda 9. Co się poprawiło? Elektryczny kompas, dodatkowo 10 trybów biegania i większy ekran, przekątna 1,7. Dodatkowo jasność została poprawiona z 1200 na 1500 nitów, świetny wyświetlacz, dobre czasy pracy na baterii, no i Xiaomi mówiło, że z Always On Display większością funkcji wytrzymuje 7-8 dni, ale w moim przypadku Mi Band był w stanie wytrzymać nawet 10 dni, a wyłączając Always On Display oraz kilka funkcji mierzących co minutę nasze aktywności życiowe, okazuje się, że taka opaska może wytrzymać nawet 3 tygodnie. I nie jest to smartwatch, który kosztuje 2, 3, 4 czy 5 tysięcy złotych, a opaska, która oferuje całkiem dużo, wiadomo, brak NFC i GPS-a, no ale daje nam to z możliwością ładowania tego urządzenia co 3 tygodnie za 200.